Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w poniedziałek, nie w niedzielę, nie w sobotę. No wczoraj wiadomo były TikToki, a, a mnie w sumie nie było przez ten weekend, więc nawet nie miałem zbytnio jak nagrać twoje pięć minut, ale nadal chciałem z wami to obejrzeć, może troszeczkę spóźnione, ale, ale mam nadzieję, że tam jedna czy dwie osoby na mnie czekały, żeby, żeby ze mną obejrzeć. Dziękuję, dziękuję ślicznie. Bo ja na was czekałem, mogłem oglądać, nie wiem, na kibelku czy coś, ale tego nie zrobiłem. Dlatego dzisiaj, tak jak zawsze, obejrzymy sobie najciekawsze momenty z to, tego twoje pięć minut, zobaczymy, jakie dramaty tu były robione, e, jak jakieś kontrowersje i nie tylko, oraz zobaczymy cotygodniowy stan Poli, e, czy jest lepiej, czy jest gorzej. E, bo ostatnio nie wiem, czy ją wycinali specjalnie z odcinków, żeby, żeby lepiej się te odcinki oglądało, czy co, <laughs> ale było o wiele lepiej z tą Polą i nawet była taka znośna. Tym razem odcinek nazywa się Kto pierwszy dotknie morza wygrywa. Jeny, jak ja się cieszę, że oni są w tej Hiszpanii i to nagrywają, a nie już w tym magazynie, naprawdę, ja wy, wy nie rozumiecie, jak bardzo jestem wdzięczny temu, bo ja, mi aż smutno było oglądać te twoje pięć minut na początku.
No na przykład takiego obgadywania siebie nawzajem, nakręcania się na jedną osobę. Jakby wydaje mi się, że jak mieszkamy i jesteśmy w grupie, to musimy razem działać, musimy pamiętać o tym, że nie jesteśmy swoimi wrogami.
Tak, brak fałszywości, coś co jest bardzo rzadkie u influencerów, ale mogę przyznać, że Kartoni Mortalcio faktycznie git, git, ale, ale bardzo dziwnie mi się to ogląda, bo to było jeszcze nagrywane przed tym, jak oni się rozstali i tak trochę, trochę niezręcznie, no ale wiadomo, no wrzucili ten odcinek, bo co innego mieli zrobić. Jedyne co zmienili to to, że narrator już nie mówi, że są parą, tylko ich tam przedstawiał osobno, więc, więc tyle chyba dobrze.
Zaczynamy dzisiejszy dzień. Patrzcie, widzicie to? Co? Morze. No. Kto pierwszy dotknie morza, wygrywa.
Serio? Wy będziecie mieli zadania moje, tak naprawdę. A wy będziecie mieli zadania Wiki.
Będziemy wychodzić ze strefy komfortu na sto procent.
Okej, bingo połączone z jakimś wyścigiem, mi się podoba, to było bardzo popularne u Sidemenów, że jak to robili, e, potem Gen Z to robiło, e, ten Bandura z Ginoldem też robili, e, to zawsze fajnie się ogląda.
Ej, małpy wchodzą na drzewa?
Wchodzą na drzewa małpy.
Dobra, koniec!
Ta jasno-zielona grupa jest strasznie taka bardzo chaotyczna, nie wiem do końca co tam się dzieje, ale udawała małpkę i, i była Pola, jakby dwie irytujące rzeczy. <laughs> Ta zielona jest taka bardziej zgrana, miło się ich ogląda, ale nawet im, wa-, wam tutaj ich nie pokazuję, bo w sumie nie ma zbytnio póki co czego.
Dobra, moi drodzy, mamy już aż dwa zadania skreślone.
Jedna osoba się angażuje z grupy na robienie zadania, na zadanie, które mogą robić razem i wtedy nie będą wychodziły cringe'owo. Na przykład zadanie z małpką, tutaj Julita je robiła i Michał zaproponował, żeby reszta grupy się dołączyła, co było mega spoko. I widziałam tutaj, że Pola odmówiła. To mogliby je robić razem i wtedy to by było śmieszne.
O, Pola nie chciała czegoś robić? Ponownie? Ale szok, czy to jest tak, że, że wcale się nie poprawiła i jest taką samą osobą, po prostu przez chwilę udawała norma... Nie, nigdy w życiu. Jakby kumam, o co chodzi, jakby wszyscy tam udawali małpkę, to lepiej jak, jak, jak cała grupa robi z siebie debila, a nie tylko jedna osoba, wtedy trochę żenująco wychodzi, To trochę jest tym racja, ale ogólnie takie, tak, takie, takie trochę robienie w ogóle tego zadania na pół gwizdka, nie jakby bardzo na szybko. Mogli iść do sklepu, kupić banana i nie wiem, u- udać, że z drzewa zbierają czy coś, cokolwiek, no. A tak to szli i podczas tego chodzenia udawali małpkę i generalnie takie trochę okej.
Dobra, uzgodniliśmy, że jednak znowu przerywamy to zadanie z piątkami.
Nie do końca wiedzą, co mają robić, za co się złapać. Mieli dwie próby, żeby, żeby robić piąteczki, później się rozmyślili i ogólnie...
To, co mówiłem, ta jasno-zielona grupa jest po prostu bardzo chaotyczna, ale zauważcie jedną rzecz. Zauważcie tą minę Poli, no... No nie wiem, nie wiem, ona mi po prostu nie pasuje do tego całego Gen Z, tego całego uniwersum. Wydaje się na bardzo właśnie tą toksyczną osobę, że po prostu taka jest i tyle. I nie rozumiem do końca, o co chodzi wujkowi, że tak bardzo ją faworyzuje i dlaczego nadal tu jest.
Robić po prostu zadanie, że będziemy udawać Patryka przez dziesięć minut. Wika, ale posprzątałaś kupę Gengara wcześniej, jak wyjechaliśmy do tej Hiszpanii? Posprzątałaś?
Posprzątałam.
A bo ile już tam chodzimy razem?
Pięć lat za niedługo będzie.
Pięć lat? Ja jeszcze się tobie nie oświadczyłem?
No.
Masakra, co za mnie chłop.
No mówiłem niezręcznie trochę. To jest, widzowie, o, oni tym filmem po prostu nam, nam blizny, wiecie, już, już rany się prawie zagoiły i oni je ponownie otworzyli.
I have a challenge, challenge to do this, this.
With your hair.
With your hair.
Yeah,
yeah, yes, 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 yes. Like we gonna do this, okay?
Can I do this?
We.
I do this to you. A to me?
Yes.
Yeah.
Udało się, dziewczyna się zgodziła, to była chyba z kolegą, który trochę ją podpuścił, także mega fajnie, bo się udało.
Tą ciemnozieloną grupę nawet przyjemnie się ogląda, w sensie, no... No nie wiem, no robią po prostu te zadania, bardzo dużo mają interakcji z ludźmi, którzy wyglądają na to, że się cieszą, że mają z nimi interakcję, więc to nie jest aż tak bardzo wymuszone, mało cringe'u, no tak przyjemny po prostu odcinek, nie? Czuję się, jakbym właśnie oglądał jakieś Gen Z czy Bungee. Ja się w sumie dziwię, że, że takie Gen Z czy Bungee częściej nie robią tak, że właśnie wyjeżdżają poza za, za granicę i jakiś content robią, bo to się o wiele milej ogląda niż y, Polskę, która co chwilę pada teraz.
High five! siedemnaście! High five!
Okay.
Grecja! Mamy dwadzieścia, udało się. dwadzieścia! Zrobione!
Jestem w drużynie z samymi dziewczynami i delikatnie zaczynam to czuć, że są te same dziewczyny. Jest okropny chaos, ale ja lubię, jak jest chaos.
Stary, jeżeli ty stwierdzasz, że jest chaos, to co dopiero widz musi czuć. Jakby widzieliście, jak to wygląda, nie? Oni podchodzą po prostu do losowych ludzi, piątka, piątka, piątka i tyle. Jakby jakakolwiek interakcja, powiedzenie widzowi, co się właśnie dzieje, nie, no, no, no nic nie ma, no chyba że oni tak to pocięli po prostu.
Idziemy do jakiejś młodej osoby, którą poprosimy, żeby dała nam jakiś challenge, który musimy wykonać.
Take a swim.
Take a swim?
Yeah, sure.
Jest challenge.
oh My god! Dobra, no to robimy to. Pan mi powiedział, że muszę, <laughs> że muszę popływać. Wyjmujcie ręczniki!
Ej, dobra, tu, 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 tu dwie rzeczy mi się nie zgadzają. Po pierwsze, tytuł odcinka, czyli kto pierwszy dotknie morza. Oni właśnie je dotknęli, więc w momencie dotknięcia powinna być meta, koniec i tyle, no bo i tyle, ile challenge'ów zrobili, tyle punktów mają, czy coś takiego. To po pierwsze, a po drugie chłop ewidentnie powiedział, żeby poszła popływać. Czy ona pływała? Nie pływała, po prostu weszła do wody i tyle.
Ogólnie jest bardzo duży chaos taki, że po prostu przy takich zadaniach trzeba nie tyle analizować, co po prostu działać.
To jest szybkie, bo mamy to od razu pod ręką.
Dawajcie.
Postanowiliśmy, że jako zabawkę dla dzieci kupujemy takie wiaderko. I od razu może coś zrobimy potem na plaży, jak będziemy mieli trochę więcej czasu.
I o to mi chodzi. Jest zadanie, że y, kupcie jakąś zabawkę dla dzieci, no to idziecie i pokazuję przynajmniej, y, ja, ja, jakkolwiek jak kupujecie tą zabawkę. Oni nagle się pojawili przed sklepem, y, nagle cięcie i nagle mają zabawkę i tyle. Kupiliśmy wiaderko. Super. <laughs> Poza tym już druga osoba w tej grupie, która mówi, że jest chaos. To zamiast mówić do kamery, że jest chaos, może coś z tym zróbcie. No to, to nawet jest logiczne. Ja wiem o tym, że na sto procent, tym bardziej, że dają to do odcinka, to o tym będzie gadane na panelu później.
Widzę tutaj przepaść pomiędzy grupami, bo widzę, że oni są bardzo tacy zgrani, lecą, robią zadania.
Mamy tu gęgarka, a mamy do zrobienia pogłaszcz Goldena, a to jest Golden, więc kuci kuci. Kolejne za zadanie zaliczone.
No, ta ciemnozielona nadal jest taka, że po prostu bez cringe'u podchodzą do ludzi, robią jakiś content, są mili dla nich, widać, że jakoś uszczęśliwiają te też osoby poniekąd, że jak fa jakoś fajnie do nich podchodzą, do widza podczas odcinka też, ale ci jasno-zieloni, no widzicie, co oni robią. Stoją pod tą kawiarenką już chyba z trzydzieści minut i głaszczą sobie gengara, w sensie goldena, bo tam jest zadanie, żeby pogłaskać goldena psa, w sensie, że taką rasę, i, i głaszczą sobie po prostu koszulkę. <laughs> Oni wszystkie, wszystkie, ale to wszystkie zada- zadania robią w taki sposób. Taki właśnie na, na pół gwizdka.
Więc lecimy dalej.
Can we play rock, paper, scissors? Uno, dos, tres! Yeah!
Yes! Mamy drugie!
Uno, dos, tres! Thank you so much.
Jakoś nie, może jestem za stary, ale nie jestem fanem tego overreaktowania. W sensie, wiecie, to, to co Friz ich uczył, czyli jeżeli macie, nie wiem, czujecie szczęście, to czujcie to szczęście razy pięć. To ja nie, nie jestem tego fanem, nie, bardzo nie jestem. No, no chłop wygrał w papier, kamień, nożyce, oni skaczą z radości, jakby właśnie, nie wiem, dostali Ferrari na parę dni. Te, ten cały, ten, ten, nie wiem jak on się nazywa, ten wysoki, ten jedyny chłop w tej drużynie jasno-zielonych, to, to on, on jako jedyny w tej grupie jest dla mnie znośny. Ta, ta co dostała diamentowy bilet, też jest jaka, jakaś taka dziwna. A bliźniaczki to mam wrażenie, że totalnie odpadły, nie? Odpadły jakby z tego całego wyścigu szczurów i zgaduję, że odpadną w tym odcinku.
Kogoś, gdzie jest jakiś special food of
Coś to jest, nie, to na pewno jest, a poczekajcie.
Ale dawajcie się zapytamy, a nie nam.
Jak tu przyszedłem, był taki chaos, że ja, ja Jak słyszałem to wszystko, ja nie wiedziałem, co się dzieje, no to co dopiero widzowie.
O, o to mi chodzi, mają nagrywać content, a oni za bardzo wzięli do siebie to, że wyścig jak najszybciej te wszystkie rzeczy, no, no zamiast iść, pogadać z, komś, z kimś, osobą, wiecie, kasjerką, że o, tutaj jest takiego wyjątkowego, co nie ma nigdzie indziej i jest ekskluzywne tylko w Hiszpanii, to oni wchodzą i na maszynie zamawiają. <laughs> I wygląda na to, że główną liderką tego całego chaosu jest nikt inny jak Pola. Ale i tak się nie łudzę, że wujek Łuki oraz Friz jakkolwiek na to zwrócą uwagę. Pewnie powiedzą nie, to jest wina bliźniaczek. <laughs>
Dobra, czekaj. A nie chcemy iść robić performance'u, zanim będzie ciemno?
Bo tu się pokazuje... Yy...
A w Super Shopie może churrosy będą jakieś zamrożone czy jakieś?
A to będzie fast. Ale to nie będzie fast. Dobra, chwila, tam musimy skręcić.
Dobra.
O.
Jeny, naprawdę, jaki chaos, to aż się nie da oglądać. Jeżeli to by nie było twoje pięć minut, tylko na przykład Genzie czy właśnie Bandura z Ginoldem by takie coś nagrali, to, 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 to by mi się nawet tego nie chciało oglądać. Byli już w K F C, mogli zamówić coś, co jest tylko właśnie w Hiszpanii, w tym K F C e, i tyle. A oni wychodzą nagle z tego K F C, idą biegać dalej, szukają.
There it is. Gracias. Boję się, bardzo się boję, ale wiem, że uda mi się to zrobić, bo robiłem to już milion razy. Jednak zawsze jest ten strach. Zaliczmy to!
Gościu w ogóle jakieś backflipy, front flipy robi na hulajnodze, załatwił kask bezpiecznie, jest ogólnie gada do widza, no, no, no to jest mój chyba faworyt póki co. Ale mam nadzieję, że naprawdę te plotki o tym, że Pola jako jedyna wygrała, to, to jest mit. Jak już ma wygrać, to mam nadzieję, że ktoś jeszcze wygrał, na przykład on. Jeżeli tylko ona z tego całego programu, z tylu na, <laughs> naprawdę dobrych ludzi, tylko ona wygrała, to nie wiem, nie, nie wiem, co ja zrobię.
Siostry, y, miałem wrażenie, że strasznie mało się po prostu dzisiaj udzielały, gubiły się.
Mhm. Myślamy, odhaczamy nasz, nasze kolejne zadanie, czyli
Ale to są słodkie?
Fajne są.
Ta cała Julka z diamentowego biletu zaczęła coś tłumaczyć widzowi do kamery, a ta Pola nagle drze tą japę. Jak tu się dziwić, że te siostry nic nie mówią? No jakbyś był w tym samym teamie co Pola, też byś nic nie mówił, bo prawdopodobnie by ci przerwała. Nie wiem, naprawdę Friz takich ludzi szuka? Bez żadnego szacunku do drugiej osoby, takiej bardzo atencyjnej?
Mamy zadanie, kup sobie jakiś śmieszny gadżet i myślę, że tutaj to będzie...
Także bierzemy taką śmieszną pompkę do wody, przynajmniej będziemy mogli oblać naszych przeciwników. A teraz kamień papier nożyce, kto płaci?
Wszystko.
Trzy, cztery!
O nie, przegrałam.
Jest! Płacisz, kochana.
Myślałem jedenaście, zostały cztery rzeczy.
Tutaj ten moment, co widzieliście, to chyba takie idealne podsumowanie tej ciemno-zielonej drużyny, czyli każdy tam gada, nikt sobie nie przerywa, fajnie się uzupełniają, jakąś historię widzowi dają, content jakiś tam jest, no nie mam żadnych sprze- spostrzeżeń.
Pofarbować włosy musimy. Chciałyśmy kupić farbę, ale tu jest ciężko dostępna, byliśmy już w paru sklepach.
No ewidentnie, ewidentnie nie pasuje tej jednej bliźniaczce Pola. No, no widać to z daleka, ale jej się nie dziwię.
Już w paru sklepach, więc...
Nasza interpretacja jest taka, że mam takie neonowe pigmenty, które są sypkie.
No ja
<laughs> Ta Pola by ca cały czas chciała gadać. Julka zaczęła też coś tam gadać, jakby wtrąciła się trochę w Polę i już Poli się to chyba też nie spodobało.
Dobra, teraz prezentacja do kamery, czy zaliczamy ten challenge? Wydaje mi się, że...
No pewnie.
Nie no, moim zdaniem git.
Zrobiłem tak jak wszystkie wasze challenge, czyli na pół gwizdka. Da, d, nie wiem, to jest jakbyście markerem pomalowali troszeczkę jej włosy, ale to, to nie jest pofarbowanie włosów.
Mam w planach właśnie zamienić się czapką. Chciałbyś się ze mną zamienić czapeczką?
Czapeczką? Dobra, jeszcze tylko
Dzięki bardzo.
Ale w sumie ta bliźniaczka też jakoś tak irytująco mówi. Oni wszyscy tak jakby bardzo, bardzo piczują swój głos. Jakbym ja mówił, siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. No i przy okazji grupa jasno-zielona robi to, w czym grupa jasno-zielona jest najlepsza, e, czyli robią zadania na pół gwizdka nadal. Jest e, zadanie zamień się z kimś ubraniem, więc chcą się zamienić tylko czapkami z chłopem, który z nimi pracuje, czyli znów z nikim losowym z ulicy, tylko po prostu e, na, na łatwiznę poszli.
Ola, ola!
Do you have a flower?
Prawie do nich. I to z balkonu nam go dadzą.
Mam nadzieję, że jest...
Łapiemy?
Flower for you.
For you. Yeah! Super!
Kolejne zadanie zaliczone.
I o to chodzi. <laughs> Ciemnozielona y, drużyna tutaj y, dosłownie woła kogoś z balkonu, ktoś z balkonu im rzuca kwiatki, oni dają jakiejś losowej osobie, bo zadanie to jest daj komuś kwiatka. A ta drużyna, gdzie Pola jest dowodzącą, z tego co zauważyłem, y, to prawdopodobnie by zerwała jakiegoś malutkiego kwiatuszka i dała jakiejś losowej osobie i, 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 i tyle. I na, na, na tym by się skończyło to zadanie.
Wykonaliśmy wszystkie piętnaście zadań, właśnie wchodzimy do wody.
Tak, drużyna!
Żółty!
Żółty!
Podoba mi się jedna rzecz, to, że Pola znów chciała, wiecie, być tutaj e, tą osobą, która dowodzi, mówi coś tam i mówiła ej, ej, coś tam, ale totalnie ją zignorowali, po prostu pobiegli do tej wody, więc ona też pobiegła. E, ale jedna rzecz, która mi się nie podoba, to to ciągłe krzyczenie, naprawdę to jest męczące dla tego, dla tych uszu, przestańcie.
To wasza nagroda!
Wow, nie gadaj, naprawdę?
Donaty do tej donacji i tysiąc złotych.
No i co? Ale im zrzednie mina, męska drużyna przegrała.
Mimo tego, że wygraliśmy, było dużo chaosu i było dosyć ciężko.
No w sumie może wygraliście to, że pierwsi skończyliście challenge, pierwsi byliście przy morzu, ale czy naprawdę wygraliście? Mam wrażenie, że tym, w tym odcinku po prostu prze, prze, przestali myśleć o tym, że oni jakkolwiek konkurują ze sobą, aby być najciekawsi. E, zaczęli konkurować, kto będzie najbardziej wkurzający. I, i dawno nie miałem odcinka, gdzie tyle osób w twoje pięć minut mnie irytowało w jednym odcinku, naprawdę. No, no wszyscy po kolei. Pola na topie, e, bliźniaczki też były irytujące, ta Julka też była, no tylko ten, ten, ten Michał był jakkolwiek e, znośny tam.
Gorzej w grupie dzisiaj mi się pracowało chyba z Polą, dlatego że no troszkę jakby widać było, że tak mocno do tej kamery Y, chce pójść, Pola nawet gdzieś tam na Wikę wpadała.
Ja nie mogę, ona była tak zdesperowana, żeby być przed kamerą, że nawet wpadała na gościa specjalnego, w sensie, że Wiktorię. Ale to było widać, że jej się zbyt dobrze z tą Polą nie pracuje i to co mówiłem, nie dziwię się jej.
Będzie z nią miło.
Moja Pola miała gorszy dzień, za to, za to Majej, po pierwsze, przedrzeźnia naszych, naszych gości.
Oj, dobrze, dobrze. Ojejku, bo miała takie zadanie.
A po drugie, ma wyjebane we wszystkich poszła, jak wszyscy siedzieli razem.
Bo była zmęczona, a to jest...
Zmęczony youtuberek!
Ona musi odpocząć, żeby być w pełni sił.
Jak będą robić to twoje pięć minut trzy, to mam nadzieję, że jak będą mieli jakichś faworytów, to przynajmniej o tym nie będą rozmawiać głośno, bo jak o tym rozmawiałem głośno, to jeszcze jakoś bardziej niekomfortowo mi się to ogląda. Jakby jako prowadzący wydaje mi się, że nie powinni mieć swoich faworytów, bo takie bardzo nieprofesjonalne wychodzi i, i ogólnie no, no po prostu nie powinni mieć, nawet prywatnie. Bo to powoduje takie akcje, że właśnie na przykład taka Pola niszczy jeden odcinek cały. <laughs>
Bardzo podobało mi się twoje zachowanie na skateparku, bo z jednej strony chciałeś zrobić content, z drugiej strony widać, że się bałeś, ale zadbałeś o to, że najpierw zrobiłeś kilka prób, później załatwiłeś sobie ten kask, czyli wiedziałeś, co robisz, dałeś taką trochę pewność. To często tak będzie wyglądać, że okej, chcemy coś zrobić, ale trzeba zadbać o jakie są następstwa.
Zastanowić się ze dwa razy, nie?
No.
Więc zadbać o tą y, minimalną chociaż odpowiedzialność.
No tak, bo to jest ten sam chłop, który nie myślał zbytnio i robił content z tą y, typiarą, która pracuje w Lumpeksie, a ona tego nie chciała i jeszcze bardzo no niezręcznie to po prostu robił, a tu nagle obrócił się o sto osiemdziesiąt stopni, nawrócił się i nawet podczas robienia jakichś trików bardzo do przodu myśli o tym, aby było bezpiecznie przede wszystkim, więc, więc spoko, nie? To nie pokazuje takiej desperacji influencerskiej typ, typowo, że o, content, content za wszelką cenę, ryzykujemy swoim życiem i nie tylko.
No tak, byłam wczoraj trochę zmęczona wieczorem.
I myślę, że to jest jedyny powód, dla którego można by mieć coś do zarzucenia tobie, bo oni chcieli z wami spędzić czas, a ciebie tam nie było.
Wiem.
I to jest, y, to był minus.
Tak byś wyszła y, z odcinka, zanim się skończył.
No a...
He? Oni oglądali mecz, typiarę mecz nie interesował, więc z nimi nie spędzała czasu, tylko chciała sobie odpocząć, aby na odcinku być pełni e, mocy i nie tylko. I oni to porównują do tego, jakby odeszła z odcinka przed tym, jak się skończył. No, no nie wiem.
Słuchajcie, wy powiedzcie, ja zakończę z kuzynem.
Uważam, że w grupie żółtych e, najlepiej wypadłeś.
Tak?
Tak.
To miało być zakończenie, Wika.
No to po co dajecie mi jako pierwszą?
Ja pierdolę.
No tak jak mówiłem, on jako jedyny cokolwiek próbował jakoś przykontencić i jakkolwiek był normalny w tym, a reszta to po prostu taki wyścig szczurów był. Miałem wrażenie, że, że bardzo właśnie zdesperowani byli o tą atencję przez cały odcinek.
Julita udawała e, małpę, no to ty wpadłeś na pomysł, żeby każdy się zaangażował. Niestety nikt z was nie chciał się zaangażować, a to byłoby zarąbiste rozwiązanie.
Ej, dobra, możemy jedną rzecz zauważyć, że ten Michał jest jako faworyt, zostały dwie bliźniaczki i ta faworytka, cała Friza, w sensie ta Julita została diamentowy bilet I została Pola. Czyli szanse na to, że wypadnie w tym odcinku, są bardzo wysokie. I jaki to był sposób, aby odpaść, jakby odpadła przez to w sumie, że nie zrobiła małpki? <laughs>
Jak to, Julita, się stało, że ty sobie nie poradziłaś z nimi wczoraj?
Było bardzo ciężko współpracować. Nie wiem, czy to kwestia jest tego, że było, były cztery dziewczyny u nas w grupie.
Powiedz bezpośrednio, że ciężko współpracować, gdy się ma w grupie Polę i tyle. No, <laughs> to nie jest taka ciężka odpowiedź.
To wydaje mi się, że ciężko się pracowało z Polą.
My też to zauważyliśmy, że wy chyba obie nawet nie dogadujecie się z Polą.
Nie, no jak tylko te bliźniaczki, no, no ta Julita też się nie potrafiła dogadać, one sobie tam przerywały co chwilę i na złość robiły, widać, że też się nie lubią i się nie dogadują.
No właśnie tak nie jest, bo jak jest off camera, to jest super i normalnie Pola jest miła i tak dalej, ale jak jest kamera włączona, to no wczoraj było mnóstwo takich sytuacji, w których gdzieś tam staraliśmy się podchodzić i...
Nie jestem fanem płaczu na, na tych panelach, ja bym ich wyrzucił tylko, żeby po prostu nie było już płakania na końcu panela. <laughs> Ale nie, tak, tak serio to... <laughs> No Pola wygląda ta, taki typ osoby, że po prostu odpala się kamera, jest szansa na atencję większą od widzów i nie tylko, to, to po prostu nie, nie patrzy na innych i to widać.
Wiesz, że ja się y, zgadzam trochę z Karoliną?
Cóż mogę rzec?
Pojedynek y, y, moich dziewczyn tu jest?
Nie, nie uważam tak.
Ty jesteś y, osobowością, która potrafi bardzo mocno namieszać. Y, jesteś dziewczyną, która wchodzi i bierze swoje. A dziewczyny, y, czyli Wiktoria i Karolina, to są dziewczyny, które nie pozwolą sobie zabrać. I to powoduje, że między wami iskrzy. Ale nie może być tak, że mm, sprawiasz komuś przykrość.
Gdyby to nie była jego faworytka, to by bardziej coś typu powiedział, że ej, będziesz y, współpracowała w grupie, nie możesz tak robić, już raz ci mówiliśmy, żeś przestała być toksyczna, nawróciłaś się, ponownie tak jest, już miałaś swoje szanse, wypierniczaj. Tak, tak, tak by to wyglądało. <laughs>
Ale ja się nie zgadzam z tym, bo my się nie kłócimy. Na przykład wczoraj, przecież też pracow- przedwczoraj pracowałyśmy razem w drużynie i uważam, że super nam się pracowało.
Jeżeli będziesz chciała, to ja jeszcze ci to wytłumaczę później. Teraz to nie jest miejsce na to, ale to jest moje spostrzeżenie, które według mnie trafia w punkt.
No i zamiast przyznać się do winy, że lekko toksyczna była czy cokolwiek, to nie, ja się nie zgadzam, ja się nie zgadzam. A fakt, że wujek Łuki tutaj mówi, że jak będzie chciała, to jeszcze jej kiedyś wytłumaczy, bo faktycznie jest toksyczna, czy coś takiego, no to, no to oznacza, że ona dalej przychodzi, nie? Jakby w jego głowie ona teraz nie będzie odpadać, więc zgaduję, że któraś z bliźniaczek, no nie, chyba razem odpadną, bo to było tak, że albo razem, albo wcale.
Zaczynają się pojawiać takie też y, jakieś nieciekawe sygnały, które zauważam w związku z tobą. Na przykład traktowanie przez twoją osobę pracowników jest y, no, takie dosyć zastanawiające.
Naprawdę, to, to nie tak, że już ktoś źle traktował tych pracowników i już raz im mówili, żeby traktowali pracowników z szacunkiem i to oznacza, że ona po prostu się nie słucha i tyle, bo na, nawróciło się to, że źle traktuje pracowników, nawróciło się to, że to ona jest toksyczna. No nie mówcie, że ona przejdzie, proszę.
I ja nie wiem, czy my chcemy mieć kogoś, z kim Będzie nam się i innym ciężko pracowało, rozumiesz?
Tak.
Nawet wczoraj ci trzy razy zwróciłem uwagę, pewnie nie słyszałaś tych trzech poprzednich.
Mm, tak, bo to było głośno.
Za czwartym dopiero za- usłyszałaś, że jak powiedziałem, żebyś może poprosiła o to Natalkę, to
Nie, mam dość, mam dość, mam dość. Naprawdę, naprawdę moment, gdy Pola jednak okaże się, że odpada z tego programu, e, a jeżeli taka będzie jak w tym odcinku, to raczej powinna jakby odpaść, jeżeli nie, to będzie bardzo dziwnie. To będziemy świętować. Autentycznie pójdę do Żabki, wezmę jakiegoś szampana i otworzymy go na filmie.
To był jeden z tych momentów, nie?
Jasne.
I ich w trakcie dnia widziałem kilka.
Okej, to wezmę do siebie i masz rację w tej kwestii. To nie zmienia faktu, że ja mam ogromny szacunek do każdego tutaj.
No a co innego byś powiedziała, że nie ma szacunku, no.
A co do Julity i Olka, oni jakby bardzo przedmiotowo traktują, no i Julita do mnie przychodzi i daje mi telefon i mówi tak, o, potrzymaj mi to. Tak samo Olek woła mnie z salonu i mówi tak do mnie: Zuza! Zuza!
O, Julita, czyli ta od diamentowego, taka wiecie, faworytka, taka miła się wydawała, a tu się okazuje, że tak przedmiotowo traktuje osoby. Po Olku prędzej bym się tego spodziewał, ale i tak dla mnie to jest taki e, szok trochę, ale dobrze, że pytają osób, e, jak oni są też prywatnie, bo to jest mega ważne, nie?
Tak, Karolina pierwsza przyszła pomóc wczoraj posprzątać, jakby...
Jeszcze raz.
Jako jedyna tak, naprawdę.
tak Tak.
I po niej przyszli, jakby zobaczyli, że ona nam pomaga i wtedy przyszli jakby inni uczestnicy.
Nie, pluję na taką fałszywość, czyli Karolina jedyna normalna się wydaje prywatnie, w sensie z tego, co oni mówią.
Ty również podchodzisz do nich bardzo często z taką wręcz pogardą.
A może nie pogardą, ale przedmiotowo. Tak to odbierają.
Naprawdę?
Tak.
To naprawdę to nie wiem, czy to takie zgrywanie jakby takiego niewiniątka, czy, czy o co tu chodzi, ale takie dziwne.
Dzisiaj jesteś bezpieczna.
Dziękuję.
Przechodzisz dalej, dołącz proszę do szóstki, która tam stoi.
Dobra, jest trzydzieści trzy procent szans, że to Pola odpadnie, aczkolwiek bliźniaczki jak odpadają to razem, to w sumie to jest fifty fifty, widzowie. <laughs> Zamiast do Żabki to na jakąś stację będę musiał podejść po tego szampana, bo już jest zamknięta chyba.
Jak przekonasz Karola, żeby nie wrócił cię z programu? Bo moją faworytką jesteś, ale nie uchronię cię przed nim, nie?
Tak jak wczoraj zauważyłeś na panelu, ja świetnie umiem się rozwinać, rozwijać i świetnie umiem zwracać uwagę na moje błędy i nad nimi pracować.
Dobra, to jest tekst, który każdy mówi, ale nie każdy może się pod to podpiąć. I wydaje mi się, że ona jest ostatnią osobą, która może się pod to podpiąć, bo e, błędy bardzo powiela, typu na przykład bycie toksyczną i nie patrzenie na inne osoby, patrzenie tylko na o, wygram to wszystko i tyle.
Do grupy, która stoi tam i dołączy do kolejnego odcinka, przechodzi Karolina.
Się porobiło, co?
No w sumie dobra, okej, spoko decyzja. Jedna bliźniaczka może być ciekawsza niż dwie, więc niech se jedną wywalą, Pole też wywalą i dwie osoby mają z głowy i tyle, bo już niedługo jest finał, więc, więc wątpię, żeby tylko jedną osobę wywalali, prawda?
Bo są tu osoby, gadałyśmy o tym, które nie są szczere, przychodzą do nas, obgadują nas, kogoś innego, przepraszam, do nas, a później siedzimy we dwie, patrzymy, idą sobie do łazienki te osoby obgadać nas i myślą, że my tego nie słyszymy. Więc Karolina, jeżeli ty tam będziesz, to po prostu olej to wszystko i wygraj to.
Ej, w sumie to dziwne, że tak mało osób zostało, a oni dalej nie przefiltrowali tą fałszywość warszawską z tej grupy. Czyli świecenie uśmiechem do drugiej osoby prywatnie, udając znajomego, a potem za plecami obgadując tą samą osobę.
Programu. Pola, zostajesz w programie.
Dobra, dobra. Aj tam, kurde, trzymam kciuki za, za kolejny tydzień. Idę. Na razie, widzowie. Oglądajcie do końca, zostawcie lajka i suba na razie.